Witam serdecznie, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Rozpoczynamy dzień dziesiąty igrzysk, pierwsza dyszka. No oczywiście były te trzy dni wcześniej, czyli dzień ceremonii otwarcia, dwa dni przed nimi, przed nią, no ale oczywiście dzień liczymy, dzień pierwszy liczymy od soboty po ceremonii otwarcia i dzisiaj właśnie wypada dzień dziesiąty. Dzień, w którym, jak napisałem tutaj w opisie filmiku, dzień prawdy dla wielu naszych sportowców, przede wszystkim dla Pawła Fajdka. On już za pół godziny rozpocznie swoje kwalifikacje w rzucie młotem. Oczywiście trzymamy kciuki, żeby nie spalił ani jednego rzutu, żeby już w pierwszym załatwił to, co ma załatwić, czyli rzucił siedemdziesiąt siedem pięćdziesiąt, taka, takie jest minimum kwalifikacyjne. No ale oczywiście ucieszymy się z dowolnej metody awansu do finału, bo przecież czekamy na to. Oczywiście w Londynie to było trochę inaczej. W Londynie to był młody zawodnik, jeszcze bez żadnych tytułów, wielka nadzieja, owszem, no ale wtedy numerem jeden jeszcze był Szymon Ziółkowski. Pan Szymon oczywiście jest tam jako, jako trener Pawła Fajdka, bo w, akurat w lekkiej atletyce jest tak, że trenerzy klubowi, w większości, oczywiście nie wszyscy, no bo tych klubów trochę jest, ale jednak w większości trenerzy klubowi zostali wysłani do, to, do Tokio. Nie każdy związek, nie każda dyscyplina się na to zdecydowały. Ale pan Szymon jest w Tokio, oczywiście będzie dopingował, będzie wspierał Pawła Fajdka w tej walce o, o, te kwalifika- o, te, o to przejście kwalifikacje, o walce o finał, no bo przecież pamiętamy, co się działo w Rio, to był nasz wielki faworyt do złota, no to trzeba wprost powiedzieć. A skończyło się tym, że, że dwie próby spalił, w trzeciej chyba już nawet nie miał wielkich nadziei na to, że, że awansuje, no i faktycznie to była wielka porażka, no i teraz wypominamy mu to od pięciu lat, no ale chyba dzisiaj pora, żeby, żeby to się skończyło, żeby dzisiaj powiedzieć tak, Paweł Fajdek jest w formie na złoto Igrzysk Olimpijskich, choć oczywiście nie pogniewamy się, jeśli zdobędzie srebro, jeśli złoto zdobędzie Wojciech Nowicki. Myślę, że, że taki dublet weźmiemy w ciemno. Zresztą pamiętam w dwa tysiące dziewiętnastym roku podczas Poznań Grand Prix Wojtek Nowicki powiedział, że przed Mistrzostwami Świata w, w Dosze to było, że on weźmie srebro, jeśli Paweł będzie miał złoto i rozdzielą te dwa najważniejsze medale między sobą. Oczywiście Igrzyska Olimpijskie to już było dwa lata temu, to jest trochę inna półka. Fakt, Wojtek ma już swój medal, brąz z Rio de Janeiro. No ale jednak złoto zawsze smakuje lepiej i... Ale myślę, że nas kibiców tutaj w Polsce niespecjalnie interesuje, który z nich będzie miał złoto, który srebro, jeśli oczywiście obaj będą na tych pierwszych dwóch miejscach. No ale oczywiście to nie jest tak, że rywale się nam poddadzą. Jest Rudi Winkler, jest Michał Kochań, ten fenomenalny młody Ukrainiec, jest Bence Holas, który przez cały cykl olimpijski praktycznie deptał naszym zawodnikom po piętach. Stary oszust Iwan Cichań, jak go wczoraj nazwałem, i mam nadzieję, że, że to będzie Godny, godny upadek jego, za przeproszeniem, sportowej kariery. No bo, no bo ciężko nazywać tego człowieka sportowcem, to jednak jest po prostu oszust, wielokrotny dopingowicz i, i nie rozumiem, jakim cudem on jeszcze nie został dożywotnio zdyskwalifikowany. Ale zostawmy już patologię sportową w spokoju, skupmy się na tym, co, co w sporcie piękne, czyli na emocjach prawdziwie sportowych, tych związanych z udziałem naszych reprezentantów. A dzisiaj, przypominam, wchodzą do gry kajakarze. I tutaj od razu muszę się bić w pierś, bo wprowadziłem was w błąd, życzyłem naszym, naszym kajakarkom, naszym kajakarzom awansów do ćwierćfinałów. No broń Boże, nie, tego im nie życzę, choć oczywiście cieszymy się, że taka opcja jest. Szczerze mówiąc, sam nie wiem, jak to się stało, że ja tego nie sprawdziłem. No pewnie już w tym całym olimpijskim zamieszaniu po prostu poszedłem za bardzo na, na jakiś tam, powiedzmy, na rympał, brzydko mówiąc kolokwialnie, ale no generalnie chodzi o to, że organizatorzy chyba postanowili zrobić tutaj kibicom, dziennikarzom trochę na złość i wymyślili sobie coś takiego jak ćwierćfinały. No fakt, nigdy tego nie było, no ale też nigdy nie było tak, że, że płyną dwie osady z jednego kraju, więc faktycznie tych osad pewnie jest więcej, czy to dwójek, czy jedynek i, i tu można było się spodziewać, że faktycznie będzie jakieś wydłużenie tej ścieżki od tych preliminacji, tych, tych przedbiegów do finału. A tutaj nagle się okazało, że to nie do końca tak, nie do końca tak wygląda i po prostu te, te ćwierćfinały, które, których obecność nas zaskoczyła w planie, to jest nic innego jak repasaże, tylko po prostu ładniej nazwane. No tak, ale oczywiście dla nas repasaże zawsze będą repasażami i, i bez względu na to, czy nazwiemy je ćwierćfinałami, czy repasażami. No i tak właśnie wygląda lista startowa tych pierwszych przedbiegów w konkurencji, która nie wiem czy najbardziej, ale jest na pewno jedną z tych konkurencji, które nas bardzo interesują, oczywiście ze względu na start wicemistrzyni olimpijskiej z Rio de Janeiro Marty Walczykiewicz. Marta popłynie w serii drugiej i oczywiście już mamy na górze zasady, czyli dwie pierwsze zawodniczki awansują do półfinału, a reszta do ćwierćfinałów, no czyli po prostu do repasaży, no nazwijmy to wprost i, i nie bawmy się tu w jakieś, w jakieś, w jakieś gierki. Emma Jørgensen w pierwszej serii, no oczywiście faworytka numer jeden w tej serii i myślę, że ona tu będzie w tym gronie właśnie już półfinalistek po dzisiejszych wyścigach. Marta Walczykiewicz trafiła troszkę gorzej, tylko jest Dora Lutz, Węgierka, ale w sumie patrząc tak na inne rywalki, no to można by liczyć tutaj też na bezpośredni awans z pierwszego, może z drugiego miejsca, ale jednak do półfinału. Choć oczywiście nikogo nie należy lekceważyć. Nieco gorzej trafiła Helena Wiśniewska, która popłynie w kolejnej serii, bo ona ma Annę Karas, czyli kolejną Węgierkę, Teresę Portelę, bardzo dobrą reprezentantkę Hiszpanii, no a umówmy się, Wiśniewska tam no nie jest w roli faworytki, raczej tak uzupełnia trochę tę stawkę, wykorzystując to, że, że, może, że możemy wystawić dwie łódki w tej konkurencji. No oczywiście wiadomo, że liczymy przede wszystkim na Martę Walczykiewicz, a na Helenę Wiśniewską no w tych innych osadach przede wszystkim jako silny punkt naszej czwórki. W serii czwartej zobaczymy między innymi Teresę Portelę, z Portugalii. No właśnie, mamy dwie zawodniczki o tym samym imieniu, tym samym nazwisku. Prawie że z, z tego samego miejsca, ale jest Teresa Portela z Hiszpanii, Maria Teresa Portela Rivas, jak widzicie tutaj na Wikipedii, i Teresa Portela z Portugalii, czyli Teresa do Rosario Afonso Portela. Jak je rozróżniać? No po prostu po krajach i, i tyle. I w serii ostatniej no największa gwiazda chyba tutaj jedynek kajakarskich Lisa Carrington, Nowozelandka, no walcząca o, oczywiście o, no, o złoty medal i tutaj będzie najgroźniejszą rywalką mm, dla, dla Marty Walczykiewicz i dla, i dla Heleny Wiśniewskiej i pewnie dla, dla wszystkich innych zawodniczek, no ale oczywiście to dopiero od kolejnego etapu. My na razie emocjonujemy się tą walką o, o półfinały, broń Boże nie o ćwierćfinały. Może się uda i ominąć dzisiaj trochę tych emocji popołudniowych, aczkolwiek może nie. Zobaczmy, jak się przedstawiają listy startowe tych przedbiegów w kategorii, w konkurencji C dwa, czyli w Kanadyjkach, w dwójkach kanadyjkarskich na tysiąc metrów mężczyzn. Już w pierwszej serii Wiktor Głazunow i Tomasz Barniak, między innymi przeciwko Węgrom, Bolarzowi Adolfowi, Danielowi Fejeszowi. Także Brazylijczycy wydają się tutaj taką groźniejszą osadą. No, oczywiście zasady te same, czyli pierwsza dwójka do półfinałów, reszta do ćwierćfinałów, czyli repasaży zwanych ćwierćfinałami. W drugiej serii chyba jednak groźniejsi rywale, bo przede wszystkim Brendel i Hecker, reprezentanci Niemiec, przede wszystkim Czesi, Petr i Martin Fuksa. Rumuni myślę też tutaj warto, warto zauważyć, no i Rosjanie pod flagą Rosyjskiego Komitetu Olimpijskiego. Mnie się wydaje, że jednak ta druga seria jest tą trudniejszą, że Polacy będą chyba jednak w gronie faworytów, jeśli nie do awansu z miejsc pierwszego, z pierwszego, drugiego, no to jednak już w tym repasażu powinniśmy być o ten, o ten dalszy etap, czyli o półfinał, trochę spokojniejsi. No i trzecia konkurencja, która nas dzisiaj interesuje, kolejna dwójka, ale tym razem kajakarska i to kobieca na pięćset metrów. Również te same zasady, czyli pierwsza dwójka trafia do półfinałów, a reszta do repasaży zwanych ćwierćfinałami. Tak to sobie powiedzmy troszkę naokoło, ale chyba bardziej zgodnie z tym, czego, bardziej zgodnie z tym, co, co to oznacza, no tak naprawdę. Danuta Kozak-Dora Budoni, oczywiście faworytki serii pierwszej w reprezentacji Węgier, no a nasza seria druga troszkę trudniejsza, bo są i Francuski, Ostens Guyot, są Chinki, są Nowozelandki, co jest co prawda ta, ta nazwijmy to słabsza osada nowozelandzka, bo bez Lizy Carrington, ale jednak, ale jednak to jest mocna nacja w kajakach. A oczywiście Karolina Naja, Anna Puławska, nasza jedyna dwójka. Trener Tomasz Kryk zdecydował się nie wystawiać w drugiej dwójki, postawił jednak na, na rozgrzewanie się przez jedynki, no i oczywiście na czwórkę, gdzie ta, ta zespołowość jest najważniejsza i, i w związku z tym właśnie w tej konkurencji, do tej konkurencji dostosowujemy no pewnie obsadę wszystkich pozostałych konkurencji, no może poza tą Martą Walczykiewicz na, na dwusetkę, no bo to wiadomo, że, że to jest jej konkurencja koronna, a reszta raczej się szykuje na rywalizację w czwórce, w dwójkach, no i pewnie na innych dystansach też. Tak więc to tutaj już będziemy musieli zobaczyć troszkę walki i nie musimy się tutaj zbytnio nastawiać na półfinał. Ze spokojem przejdźmy sobie przez repasaże, jeśli trzeba, bo jeżeli będzie okazja, no to łapiemy i, i wchodzimy z dwójki do półfinału, to chyba oczywiste. W serii trzeciej też ciekawa stawka, no bo są Wołcha Chudzienka, Marina Litwińczuk i Tamara Chipes, Erika Medwecki, tak więc dwie chyba takie osady, które będą najgroźniejszymi rywalkami biało-czerwonych i, i pewnie całej reszty. Niemki tutaj w składzie Arft Brüssler, tak więc no raczej bym powiedział, że Niemcy ostatnio mają taki regres w kajakach i, i, i być może to jest jakaś szansa dla nas, no ale jednak te, ta zasada, dzięki której wystawiamy, czy akurat nie my, ale inne nacje wystawiają po dwie osady, no trochę działa jednak tutaj na naszą niekorzyść. Mimo wszystko, no jest ta ostatnia seria oczywiście z Lisą Carrington i Caitlin Regal jako głównymi faworytkami, jest też druga osada niemiecka z Sabriną Hering-Pradler, z Tiną Dietze. No oczywiście tutaj te, te serie bez Polek nas trochę mniej interesują, to jest oczywiste, ale no też weźmy pod uwagę, że jeśli komuś się noga powinie, no to w tym ćwierćfinale, czy repasażu zwanym ćwierćfinałem, będziemy mieli trochę trudniejszą stawkę, więc może jednak warto dzisiaj troszkę więcej wysiłków to włożyć, żeby, żeby ominąć jakieś takie nieprzyjemne niespodzianki, niepotrzebne wysiłki, niepotrzebne nerwy i sobie, i sobie ze spokojem wpłynąć do półfinału. Oczywiście o spokoju tutaj nie ma mowy. To, to tak raczej bym powiedział, retorycznie powiedziałem. Startują dzisiaj zapaśnicy, te drabinki sobie omówiliśmy wczoraj po południu, dziewięćdziesiątka siódemka stylem klasycznym z Tadeuszem Michalikiem, sześćdziesiątka ósemka, sześćdziesiąt osiem kilogramów w stylu wolnym oczywiście, bo kobiety walczą tylko w stylu wolnym, z Agnieszką Wieszczek-Kordus. Przypominam, że dzisiaj startuje też Tomasz Bartnik o godzinie trzeciej. Nasza drużyna ping-pongistek Natalia Bajor, Natalia Partyka i Li Qian przeciwko Koreankom. Trzymamy kciuki, chociaż wiemy, że to będzie bardzo trudny mecz. Dzisiaj także tysiąc pięćset metrów kobiet z Martyną Galant. Dzisiaj też, no to chyba na co w żeglarstwie czekamy najbardziej mimo wszystko, zwłaszcza po tym falstarcie i po tym braku medalu dla Piotra Myszki, czyli czterysta siedemdziesiąt kobiet. Agnieszka Skrzypulec, Jolanta Ogar-Hill walczą o odbicie pierwszej pozycji, no bo Wprawdzie Piotr Myszka mówił, że lepiej jest atakować niż bronić, bo wtedy się za bardzo kombinuje, no ale jednak Piotrek też przekombinował w tym ataku na Włocha i na Francuza. Zresztą Włoch z Francuzem broniąc się też przekombinowali, więc to chyba nie ma zasady, a myślę, że jednak lepiej jest mieć jakąś tam nawet małą, ale jednak przewagę nad, nad rywalkami i wejść do wyścigu medalowego z pierwszego miejsca i za to trzymamy kciuki. Przypominam, tylko punkt straty, tak więc jedna pozycja straty Skrzypulec i Ogar-Hill do reprezentacji Wielkiej Brytanii, do osady brytyjskiej. Dziś również forty-niner, mężczyzn, wyścig medalowy z Łukaszem Przybytkiem, Pawłem Kołodzińskim, ale to już o godzinie ósmej trzydzieści, tak więc po godzinie siódmej i właśnie na siódmą chciałbym Was serdecznie zaprosić. Porozmawiamy sobie wtedy o tym, co się wydarzy, wydarzyło wtedy. Już będziemy wtedy mówili o tym, co się wydarzyło, ale na razie dopiero się wydarzy. Przede wszystkim na arenach lekkoatletycznych, czyli na bieżni z udziałem Martyny Galant. Pewnie nie będzie tam zbyt wiele do, do analizowania, ale oczywiście trzymamy kciuki, wierzymy. Tam jednak jest te zasady awansu do, do półfinału są dosyć proste i myślę, że Martynę Galant na to stać, no ale tak czy inaczej to będzie dopiero półfinał i też uważam, że nie będzie zbyt wiele do omawiania. Awansowała, nie awansowała, pobiegła dobrze, źle, taktycznie, mądrze, ile sił straciła. Może coś tam będzie do, do obgadania, ale wiem, że nie mówimy o naszej faworytce, chociaż oczywiście niespodzianki w sporcie kochamy najbardziej. Ale te miłe, nie chcemy więcej takich niespodzianek, Pawle Fajdku, jak w Rio de Janeiro. Prosimy o awans do finału. Za piętnaście minut rusza rywalizacja młociarzy. Wojtek Nowicki w drugiej grupie kwalifikacyjnej o trzeciej trzydzieści. To będą główne wydarzenia lekkoatletyczne tej nocy naszego czasu, poranka tamtejszego czasu. No właśnie, ten poranek. Paweł Fajdek w Rio się skarżył, że za wcześnie były te kwalifikacje. Dziewiąta rano to też jest dosyć wcześnie, też nie lubię normalnie o tej porze wstawać. No ale myślę, że teraz Paweł jest do tego trochę lepiej przygotowany i już sobie na żadne wtopy nie pozwoli. I wierzę, że pan Szymon Ziółkowski, trener, mistrz olimpijski, przypilnuje Pawła. No i oczywiście kajakarstwo i zapasy to są główne wydarzenia nasze dzisiejszej nocy. Żeglarstwo pewnie też, ale oczywiście już z nastawieniem na to, co będzie pojutrze, czyli na wyścig medalowy. A po południu startuje kolarstwo torowe, czyli ta najbardziej różnorodna, ale zarazem chyba taka, taka odmiana kolarstwa, która nie wymaga specjalnie właśnie specjalizacji. No bo mamy tam wielu szosowców, bo jest Elia Viviani, z pań jest Chloe Dygert, jest Kirsten Wild, tak więc jest Filippo Ganna również w kadrze włoskiej, tak więc no jednak sporo tych szosowców, choćby Szymon Sajnok, który wprawdzie jest mistrzem świata w Omnium z dwa tysiące osiemnastego roku, ale od tamtej pory jednak jego kariera kręciła się, nomen omen, kręciła jak koła kolarskie.
Koła roweru, głównie jednak wokół szosy, a nie wokół toru. No ale w ostatniej chwili jednak okazało się, że będzie to Szymon Sajnok startował, a nie Wojciech Pszczolarski, na przykład z Danielem Staniszewskim w Madisonie. A który z nich będzie startował w Omnium, to dopiero zobaczymy. Dzisiaj jednak skupiamy się na rywalizacji sprinterek Urszula Łoś i Marlena Karwacka. Tutaj dyskusji nie było oczywiście. To one wywalczyły nam te kwalifikacje, sobie wywalczyły i oczywiście nie ma tutaj wątpliwości, kto powinien w dzisiejszych eliminacjach w pierwszej rundzie i później, miejmy nadzieję, też w finałach jechać. I kończymy dzisiaj rywalizację w W K K W z udziałem Jana Kamińskiego, Joanny Pawlak i Małgorzaty Cybulskiej. Dzisiaj jedna ósma finału siatkarzy plażowych z Michałem Brylem i Grzegorzem Fijałkiem przeciwko Włochom Nikolajowi i Lupo, dobrze znanych przede wszystkim Piotrowi Kantorowi i Bartoszowi Łosiakowi. I półfinały na czterysta metrów przez płotki kobiet z Joanną Linkiewicz. Tak wygląda plan na dzisiaj. Zresztą powtarzam tylko to, co w większych szczegółach omówiliśmy sobie wczoraj po południu o szesnastej trzydzieści. Dzisiaj oczywiście również spotykamy się o szesnastej trzydzieści, ale wcześniej widzimy się o siódmej i wtedy sobie porozmawiamy o tym, co za chwilę się już będzie działo na arenach olimpijskich w Tokio. A tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia.